Chciałem być tak, chciałem, kiedy będę jak ptak. Widzę tak, kiedy ptak, widzę, jak u ziemi bije takt. Dlatego ptakiem nazywam się, ptakiem nazywam się. Gdzieś taki tak, leci tak, mówię wam, kiedy tak widzę ptak, tego widzę od tak, a tam ptak. Kiedy tak jest pięknie, ptaki śpiewają, tak pięknie na dworze, hej, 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 hej. To tak, że polecę tam, gdzie nieba, nieba polecę tam, gdzie ptaki lecą i piękny śpiew ptasi, tak, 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 śpiew ptasi ptaków, pięknie znowu śpiewają, turi, turi, śpiewają, turi, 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 śpiewają ptaki wszędzie, tak, turi, turi. Pięknie gra nam ptak, czuję, że może sił mi brak. O tak, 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 takie piękne są, dlatego śpiewamy tak. Ptaków piękny śpiew.